Jesteśmy dziś w szesnastym rozdziale Ewangelii Jana. Zatrzymamy się na dwóch fragmentach. Najpierw werset dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery. O cokolwiek byście prosili Ojca, da wam w imię moje. Do tej pory o nic nie prosiliście w imię moje. Proście, a otrzymacie, aby radość wasza była pełna. Kiedy skupiłam się na tych słowach, w pierwszym odruchu pomyślałam sobie o swoich prośbach, o sobie, o swoich potrzebach, ale wbrew temu zatrzymałam się i zadałam sobie pytanie, które w rezultacie bardzo mnie zaskoczyło. Czy jestem w stanie zrobić cokolwiek, o co Bóg mnie poprosi? Czy ty jesteś w stanie zrobić cokolwiek, o co Bóg poprosi ciebie? I zanim odpowiemy na to pytanie, chcę cię zapewnić, że jeśli uwierzymy, jak wielka jest Jego miłość, zrozumiemy też, że nie mamy się czego obawiać. Bóg nie poprosi ciebie nigdy, ale to przenigdy o coś, co nie byłoby dla ciebie dobre. I Bóg prowadzi tylko i wyłącznie do zwycięstwa, nigdy do klęski. Zatrzymamy się jeszcze na wersecie dwudziestym siódmym, ponieważ jest tutaj właśnie potwierdzenie dlatego. Albowiem Ojciec sam was miłuje. A dalej, bo wy mnie umiłowaliście i uwierzyliście, że wyszedłem od Boga. Jezusowi zależy na tym, żebyśmy nie żyli w strachu, żebyśmy nie żyli w lęku czy też niepokoju o jutro. I mówi nam to, że Jezusowi zależy na moim samopoczuciu, na twoim samopoczuciu, zależy Mu na tym, żebyśmy żyli w radości, w zadowoleniu i w, tak naprawdę w pełnej radości, jak mówi tutaj nam Słowo Boże. Dlatego też zachęta brzmi, by w Jego imię o wszystko prosić Ojca. Kiedy proszę o coś w czyimś imieniu albo na kogoś się powołuję, no to wtedy to oznacza dla mnie, że mamy to uzgodnione, że mamy to przegadane, że jest to nasze pragnienie, nasza prośba jest taka spójna. Chcemy po prostu tego samego. I Jezus jest właśnie tym, z którym jedność jest nam niezbędna do życia. Jezus i w swoim słowie prowadzi nas do życia zwycięskiego. Życie zakorzenione w Jezusie jest tak naprawdę owocne. I jeśli chcemy zwyciężać w naszym życiu, Jezus musi być na pierwszym miejscu. Najpierw trzeba Mu oddać należną cześć, oddać Mu należną chwałę, odpowiednie miejsce w swoim życiu. Jezus ma być zawsze przede mną, zawsze pierwszy i w moich pragnieniach, i w moich planach, nie ja.
Nawet nikt inny, tylko On. I wtedy niejako z Nim razem, ramię w ramię, możemy prosić Ojca o to, co jest nam potrzebne, tego, czego potrzebujemy. Kiedy czegoś w życiu ci brakuje, kiedy przeżywasz jakieś trudności, do kogo najpierw się zwracasz? Czy idziesz z tym do, z tym do, do Boga? Czy może pytasz ludzi, rozmawiasz z ludźmi? Może zdarza ci się też ponarzekać? Otóż nie czas narzekać na rzeczywistość, na ludzi, na życie, na świat, czy też na pogodę, czy jakieś błędy, braki swoje, czy, czy też czyjeś, które może dostrzegasz. Ważnym jest, żeby zwyciężać, a składnikiem zwycięstwa jest wypełnienie swoich ust pragnieniami, które wypowiadamy przed Bogiem. Trzeba, trzeba po prostu iść z nimi do Boga. I nieraz pewnie trzeba zwrócić się z niektórymi problemami też do ludzi, a nawet im się zwierzyć, jednak powinniśmy to czynić tylko po to, aby otrzymać konkretną pomoc i konkretne wsparcie, konkretną radę. Usłyszeć tak naprawdę dobrą radę i dobre słowo. Zatem czy jesteś w stanie zrobić, o co Bóg ciebie poprosi? Przypomniał mi się pierwszy cud Jezusa, kiedy przemienił wino w Kanie Galilejskiej. Co powiedziała Maryja? Maryja powiedziała: zróbcie wszystko, cokolwiek Jezus wam powie. Tak stał się właśnie pierwszy cud. I zrób wszystko, co Jezus mówi, a ja wierzę, że właśnie w ten sposób Bóg chce spełnić twoje prośby.